Już zacząłem.
Aha, to spoko. Jakieś intro może? Jakieś coś? Przywitasz się?
Tam jest Kioro, to <laughs> widać na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie Minecrafta. Wraz ze mną jest tutaj Kiki Motoki.
Witam, witam wszystkich. Z tej strony ja, Motoki.
<laughs> Okej. <laughs> Piękne przywitanie.
I dzisiaj w Minecrafta gramy.
Słuchajcie, wytnie tę przerwę. <laughs> Magia montażu.
Tak.
Wcinamy sobie drzewo, nie wiem.
Tak. Dębowe.
<laughs> Jezu, jak ciężko tutaj komentować cokolwiek. <laughs>
No słuchaj, to jest Minecraft. Jak byś komentował Minecraft?
O Jezu.
Jak byś go skomentował?
Ciężko komentować. Tam jest ul.
No teraz robię crafting.
<laughs> Tu jest ul.
Robię patyki. Nie wiem jak ty, ja już zaczynam kobla kopać.
Ja to zaczynam teraz. Tak, w tym już masz, okej. To okej.
Ja już tu węgiel mam.
<laughs> Od samego początku tutaj mamy węgiel.
Tak. Ale już mamy crafting, po co drugi zrobiłeś?
No już robiłem.
No po co ty drugi zrobiłeś?
To będzie drugi.
Daj ci siekierę.
5 minut.
Złodzieju, cały węgiel wziąłeś. Cały węgiel wziąłeś.
No. Zrobimy sobie podstawowe ity i myślę, mamy sobie jakieś miejscówki. Okej. Gramy na 1.16.1.
Tak.
Także... No.
Fajnie.
Także fajnie. <laughs> Ja tu wszystko podstawowe ity mam.
Słuchaj, chyba się musimy gdzieś zakopać, bo już noc idzie.
To żarełko. Okej. O, taka fajna wyspa tu jest.
Znalazłem chyba jaskinię. I creepera znalazłem, jakbyś chciał.
Okej. Taka fajna wyspa tam jest. Możemy się tam osiedlić.
Czekaj, gdzie ty polazłeś? Tu jesteś.
Sobie tutaj podjaśnię może. Na odcinku nie będzie nic widać. Pochodnie mogę zrobić. Dobry pomysł.
Ja już zrobiłem.
Okej. Okay. Może pójdę tam.
Tu nic nie ma.
No to też. Mogę zebrać, myślę to. Tutaj jeszcze jest.
Tu jest węgiel i creeper.
I creeper, okej.
Całego węgla nie wykopałeś.
To jest ul. A to jest tak chyba tamten ul.
Tu jest jeszcze, tu jest jeszcze, tu, chodź tu.
Wiem. A to jest ten ul, okej.
Ale chodź tu, tu.
Idę.
O, szkielet.
Ojej. Jest dużo życia.
Okej, leżą. O, kolejny.
O, ojej, przepraszam.
Pół życia mam. Już mniej niż pół. Masz jakieś jedzenie?
Mam tylko jednego surowego kurczaka.
Aha. Masz crafting?
Mam.
To daj.
Gdzieś przydał się.
Kurczaka. I kurczaka też mógłbyś dać.
Gdzieś przydał się ten crafting. <laughs> Tu nic nie ma.
Weź tam może jakieś żelazo będzie. Nie ma nic.
Okej.
Okej, dzięki. Najadłem się. Rzeczywiście nic nie ma.
Trochę szkoda tego węgla. Nie no, idziemy.
Tu jest węgiel.
Też jestem strasznie głodny, ale okej.
No i tego jednego kurczaka znalazłeś.
Chcę zapolować na jedzenie tutaj.
Zombiaki upolujemy, to będziemy mieć.
No takie jedzenie to może nie.
No ale też się najesz.
Czekaj, tu jest znaczy ten? Początek tutaj, o. Kordy sobie zapiszę.
O, znalazłem jedzenie.
Kordy sobie zapiszę.
Znalazłem dużo jedzenia i zaraz umrę.
A? Jakiego jedzenia? Zombie?
No chodź do mnie, to będziesz wiedzieć. No.
Zombie to nie?
No.
Gdzie ty jesteś?
No na dworze jestem.
A na dworze.
Tak.
Gdzie na dworze?
No wyszłem z tej jaskini.
Jestem na samym początku tutaj.
Gdzie? Aha, tu jesteś.
No.
Jeszcze tylko zombiaka dojem.
Okej.
Okej. <laughs>
<laughs>
Dobra, idę jeszcze jakiejś jaskini poszukać.
Raczej wytnie. Było spać chyba tak, raczej.
Tak. Ja idę jest.
Tylko jakieś jedzenie znaleźć.
O, znalazłem kolejnego zombiaka.
Ja też.
Tylko zjedz. Nie, nie, spierdalaj. Nie, nie, kurwa! Małe gnoje, kurde.
Pokonam go, okej.
Kioro, Kioro, pomóż.
O, widzę cię, widzę cię.
Kioro, pomóż.
O, <laughs> o! Jest, trzymałem zombie, oje. Te pająk tu mnie goni, o fuck.
Pomóż.
O fuck.
A on zostawił mnie chyba.
Nie umiem biegać, nie.
Nie! Wieśniak! Mały zombie.
No wieśniak, mały wieśniak zombie.
No nie,
Gdzie ty jesteś?
przylazły do mnie, nie! Jestem na początku, pomóż!
Na początku? A tu jesteś. O, witam. <laughs>
Nie!
Ja potu... A, kurde.
Nie, to są trzy!
Ja jestem.
Nie! Nie!
Czekaj, gdzie?
Chodź tu, gnoj, chodź tu. Ała, ała, pół serduszka.
Bo ja nie wiem gdzie... A tam jest początek, okej.
Mam pół serduszka. Ała.
<laughs> Proponuję tutaj, nie wiem, zabudować się, nie wiem.
Już mam 0 serduszka. O, pająk.
To moje ity.
Mam twoje ity.
Ja szukam tutaj początku. Szukam ciebie. Tylko miejsca.
No, ubij tego pająka. Jak coś, to mam twoje itemy.
Czekaj, gdzie? Zapisałem sobie kordy tam.
Idę po moje itemy i zabić te zombiaki. Au.
O, kurna!
Okej.
Serduszko, ostatnie serduszko. Ostatnie. Gdzie jesteś?
Czekaj, 200. A, okej.
Czemu jest tak dużo?
Chyba widzę.
Czemu jest tutaj tak? No nie! No nie!
O! <laughs> O!
Dzięki. Uciekam stąd. Idę się gdzieś wziąć.
Masz moje... Miałeś moje ity?
Tak, mam.
Pół HP? Okej, super.
No ile tych mobów jest? No nie, daj mnie ten zombie goni.
O. Gdzie tu?
Uciekłem. Uciekłem.
O tu. Tu jest nasz początek.
No nie. No spierdzielaj zombiak.
Klikam.
A jeszcze się w topielca zmienię.
To jest na normal jest. Pochodnie jakieś tu widzę. O.
Dobra, jakoś uciekłem. Ja się w ziemię kopię. Zaraz ci kordy podam moje. No nie, zombiak.
Co? Widzisz to jakoś? Okej. Ja tu na drzewo się schowałem. Zaraz dzień będzie. To się palić.
Ja się zakopałem.
Stawiam ci siekierkę.
I mam pół serduszka i nie mam jedzenia. Znaczy mam zombiaka do jedzenia.
O, jest. Zombie. A nie, ten zginął. Okej. Okej. Czy ten... Giń.
Powiedz mi, jak dzień wstanie.
No już jest. Już jest.
Okej.
Cud.
Ej, w ogóle mam łuk.
Masz więcej może... Nie wiem.
I mam dwa kilofy. Jeden mój, drugi twój.
<laughs>
Kurda!
Gdzie ty jesteś?
No, umarłem właśnie.
Chyba też, czekaj, właśnie.
I...
<laughs> Teraz zaraz też umrę.
O, pan szkielet.
Może skrzynkę zrobię.
O, tu jesteś.
No to nie jestem.
Ja idę po moje itemy, jak je znajdę.
To więc sobie odłożę może jakieś, nie wiem.
O ile zombiak nie podniesie.
A moje ity gdzie są?
Tam, gdzie ja, chyba.
Czyli?
A tam, gdzie umarłem, bo wziąłem twoje itemy, a moich chyba nie zdążyłem wziąć.
Nie wiem. Tam tylko znalazłem jakieś pochodnie. Ten.
Muszę znak.
Siekierkę.
Gdzieś... O, dobra, znalazłem je.
Nie wiem, czy chyba więcej nie ma.
Na pewno mam twoje itemy, a jedyne co jest moje to chyba węgiel i drugi kilof.
Okej.
I chyba pochodnie. O, tu są jakieś itemy jeszcze.
To co? To trzeba zrobić jeszcze raz i ty. Bo nie ma.
Nie, ja mam kilka.
To masz.
Trochę wziąłem. Czego nie masz?
Ja tylko kamienną siekierkę.
Masz tu kilo i to.
O, super.
Masz tu jeszcze trochę węgla chyba.
Okej.
No.
Ta noc była ciężka. <laughs>
Bardzo. Trzeba się chcieć zabunkrować.
Trzeba dom zbudować, jakieś bazę.
Tak, ale na spawnie?
Poszukajmy może jakiegoś miejsca.
Masz zapisane kordy?
No.
Możemy się przejść gdzieś.
Wysłałem ci.
A, że zbieramy wszystko i stąd idziemy.
<laughs> Tak.
Okej.
Gdzieś daleko stąd.
Jakieś jedzenie by się przydało po drodze.
Bardzo. <laughs>
Jakiś McDonald's czy coś może?
O, wilk. Wilk tam jest. A mam kości. Tylko jedną kość. Masz kości jakieś?
No?
Masz kości jakieś?
No ja mam 5. 5.
Tutaj.
Będziemy mieć własnego swojego ochroniarza.
Ty będziesz mieć.
Co?
Czekaj, to masz dwie.
Ja będę kość. <laughs> Tu masz wilka. Tam też. Ale klikaj.
No chodź tu.
A nie. <laughs> Spierdzielę. O!
O, jest.
Czekaj. O, też jest.
Chodź.
To był drugi.
Jedzenia nie masz. Nie masz jedzenia.
Nie mam jedzenia.
No to
O, tu jest drugi. O, też mój. <laughs> Okej.
mamy ranę.
To jest trzcina.
Nie mam jedzenia, ja połowę głodu.
A zabiorę je tutaj. W sumie można ryby zjeść.
Jedzenia nie.
Tu są ryby.
O,
Pływają.
gdzie? Gdzie ty jesteś?
W rzece. Ty poszłeś.
No, poszłem dalej przed siebie.
Ty poszedłeś. Jak to?
Poszedłem przed siebie. O, ryby.
To pij. A, ta ryba nie pływała. O, <laughs> o tam jesteś.
O.
<laughs> Okej. Masz psa. Gdzie masz psa?
Co? Nie wiem. Gdzieś jest.
O, psy zabiły ten.
O, tu jest. Znalazłem jaskinię.
Super. W sumie możemy tam... Zginę zaraz, jak to... <laughs> Zginę z wysokości zaraz.
No, w tej jaskini nic nie ma oprócz węgla.
Kamień. Bo tam niedaleko była taka wyspa jakby. Nie wiem, czy to nad nie jest to. Czekaj. To? Czy to jest ta wyspa, o której wcześniej mówiłem?
A gdzie ty polazłeś znowu?
Ono tutaj, gdzie ryby biliśmy. Nie, to nie jest ta wyspa, bo...
Aha.
Nie, to nie. Nie jest wyspa. Chyba że mi chodzi o to. No to nie ma... No nie wiem. Wykopię kamienie na piec.
No. I słuchaj, gdzie ty jesteś?
No, jestem tam, gdzie ryby były.
No też tu jestem i cię nie widzę.
<laughs> Jak to?
No tak to.
A jesteś tam. Tu piec robię. Ryby usmażę. Okej. To jeszcze ryby pływają. Tam. Płynę do nich. Muszę uważać na tlen, bo jak tutaj zacznę się topić, to ja zginę od razu. Czemu squid zabijasz?
Pobarwnik.
No dobra, okej. Idziemy to przepalić. Ryby tu się zrespiły.
Już tu jest. O, i jest dobrze. Ale weź się może zbieraj, okej?
Co? Ryby?
No ryby.
Zbieram przecież.
No nie, bo zostawiasz trochę.
No nie wiem. Masz.
Dzięki. Gdzie są twoje psy?
Nie wiem. <laughs> Tam są. Widzę je. Wow. Chyba mój. Twój, nie wiem. Tam jeszcze jeden pies tam pływa.
Są twoje, to są twoje. Tam jest mój.
<laughs> Fajnego masz psa.
Jego może uśmiech pokazałem. Weź chodź.
<laughs> O, w sumie ten.
O, teraz się ruszy. Teraz popłynie.
To też można tak? Okej. <laughs> Okay. Użyłem na trawie.
O.
Mączkę kostną zmienić ten kolor, ale chyba nie zadziałało.
Co?
Czekaj, jak to?
No, ja se zmieniłem.
Nie da się, czekaj, jak? Z shiftem robiłeś?
Ale ja zmieniłem. Czekaj, daj pokaż.
Lol, <laughs> okej.
Daj pokaż.
Okay. O tym się. Nie wiem. No chyba, że nie można.
A weź go w craftingu przerób.
Chyba, że...
W craftingu przerób.
O. Jak to O, Jezu, nie widziałem.
To dostaniesz to. To jest mój, zostaw.
O, teraz nie widać w ogóle.
Znowu noc idzie, proponuję się gdzieś zakopać. Chodź do dziury.
Okej.
Chodź do dziury.
Jeszcze mięsko się przypala.
Chodź do dziury.
Ja jestem Shrekiem z rękawicą Thanosa.
Chodź do dziury. Chodź. Chodź.
Czekaj, tam mi jeszcze ten jest.
<laughs> Możemy tu siedzieć.
To będzie tak siedzieć.
Tak.
<laughs> Super. To jest woda. Odsuń się. Dobra. Mamy jedzenie, także życie nam się będzie odnawiać.
Okej.
Jak tutaj ten. 17. Okej, wszystko się przypaliło.
Weź to ze sobą. Weź to ze sobą, to przynajmniej ten. Będziemy mieli, to zrobimy.
<laughs>
Chodź tu.
Co?
No chodź. Kurwa, pies, siadaj.
Ja wezmę to. Postawię tu. Potworów nie widzę. Na razie.
O, woda.
O, woda, super. <laughs>
Już nie ma wody.
To będziemy mieszkać, tak.
Tak.
<laughs> Idealnie.
O, ja też mam rzeczy. Połóż je obok.
Mam ten, chciałem postawić też.
Tu. O, dzięki. Postawię tu.
Ale postawię jeden.
A wziąłeś tam crafting i piec z góry?
No wziąłem.
To weź go obok postaw. Tu obok.
No i po co?
No tu obok postaw.
Piec.
I crafting.
Czemu crafting?
No tak.
To ci to da. <laughs> Nic ci nie da.
Dużo.
Bym chyba kończył ten odcinek. Wiesz? Dużo długi wyjdzie. Ponad 15 minut. Wiesz?
Okej.
To kończymy ten odcinek. Skąd ty masz to?
Do szkieleta wyleciało.
Celuj, nie celuj. Psie, to nie mój pies.
To mój. Bo jestem na dworze.
Ty. Nas woda, nie niszcz.
Czekaj, czekaj, ja mam pomysł.
Pies tutaj się psuje. Ej.
Czekaj, ja mam pomysł.
O Jezu, pies wleciał.
Postaw.
<laughs> Pies wleciał i się...
Weź tą pochodnię, weź tą pochodnię.
A, o, pies.
Weź trapdora zrób.
Trapdoor.
Bo ja zrobię.
To nie ma ten. Okej.
Okej, mam.
Tylko widziałem pająka jednego. Na razie tam. I zombiaka chyba. Tak.
Okej.
Dwa pająki, okej. Trzy pająki. Okej. O, jak ładnie.
Chodź tu, pies.
Tu można zniszczyć.
Chodź tu, pies.
Ojej.
No, co żeś zrobił?
Już.
O, pies se poszedł. Siadaj tu.
Powiększam tutaj. Masz dirta?
Mam.
<laughs> Bo mi tutaj trochę... Czekaj. O. <laughs>
<laughs> Chodź stąd. Chodź.
No jak ładnie. Dobra.
Weź go usiądź.
Kończymy ten odcinek. Ja byłem Kioro.
Weź go usiądź.
Ze mną był. <laughs>
Hikimotoki.
Tak.
Tak.
To był pierwszy odcinek serii... Jak się będzie nazywać seria?
Minecraft.
<laughs> Minecraft.
Minecraft z Hikim. Niech będzie.
Minecraft Seeking. Okej. Kreatywnie. <laughs> Nie powiem.
Bardzo.
No to papa. <laughs> Super.
A. Psy.
<laughs>